Battement tendu z pierwszej pozycji do boku à la seconde. Pamiętamy, że stopa dotyka podłogi. Pracujemy głaszcząc podłogę, wysuwając i wsuwając. Nie odstawiamy nóżki, tylko wysuwamy po podłodze do przodu. Pamiętamy, że wysuwamy piętką do przodu, a zamykamy paluszkiem. Do pierwszej pozycji pamiętamy kolana dociągnięte, wykręcone stopy, kostki w górę. To samo do tyłu. Pamiętamy, że do tyłu ciągniemy stopę palcem, a zamykamy piętką, ciągnąc kostki w górę, kolana dociągając. Powtarzamy jeszcze raz. À la seconde do boku, pamiętając o stopie, która głaszcze podłogę, nie jest odstawiana. To samo do przodu i do tyłu. Piętką i palcem zamykamy. I to samo do tyłu. Pamiętamy, wysuwamy palcem, a piętą zamykamy do pozycji pierwszej. Battement tendu.